Szukasz coinsów do FIFA 22? Sprawdź ofertę supercoinsy.pl. Właśnie trwa piąty tydzień promocji Team of the Season. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz 10% zniżki, a kupujący monet mają szansę na wygranie kolejnych świetnych nagród o łącznej wartości aż 5 milionów coinsów. Link znajdziesz w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy powoli przygotowania do FIFA 23. No i dzisiaj przedstawię Wam zespoły, których niestety, ale nie zobaczymy w najbliższej edycji FIFA. Głównie jest to spowodowane spadkiem po prostu z ligi, no i też kilkoma innymi kwestiami. Natomiast no głównie będziemy oglądać tu zespoły, które spadły ze swojej ligi i w kolejnej FIFA ich nie zobaczymy. Jeśli chcecie zobaczyć szybko drugą część, zostawiajcie łapki w górę. Myślę, że możemy sobie dać granicę 250 łapek i już jutro pojawia się druga część, bo troszkę tych klubów tutaj jest, a tymczasem zaczynamy. Zaczniemy sobie od Ligi Rumuńskiej, czyli takie zespoły chyba, za którymi nie oszukujmy się, ale płakać nie będziemy. No i tutaj mamy trzech spadkowiczów, jest to Gazmetan, jest to Akademika, a także Dinamo. Jeśli chodzi o te trzy kluby, no tutaj myślę, że Dinamo Bukareszt jest takim najciekawszym, w zasadzie jedynym gdzieś tam kojarzącym się może Wam. Myślę, że Gazmetan też niektórzy z Was mogą kojarzyć, bo oni jeszcze kilka lat temu występowali w europejskich pucharach. No natomiast póki co te zespoły, myślę, nie są zbyt często przez Was używane i raczej płakać za nimi tutaj nikt nie powinien. Przechodzimy sobie do ligi, w której już niestety, ale mamy ciekawe zespoły i pożegnamy się od przyszłej edycji z Cagliari. No tak więc zespół, który był z nami tutaj kilka ostatnich edycji FIFA, odkąd awansowali właśnie do Serie A. No i tutaj myślę, że tego zespołu może troszkę brakować. Występuje tam oczywiście Polak Sebastian Walukiewicz, tak więc jego też stracimy, chyba że szykuje się jakiś transfer. Natomiast no tutaj ten zespół, trzeba przyznać, że no przynajmniej mi nieco będzie go brakować. Tak samo Genoa. Jest to zespół, który też od kilku lat występuje na poziomie Serie A, no a niestety tym razem nie utrzymali się i po fatalnym sezonie, po wielu rotacjach na pozycji trenera także spadają z ligi, tak więc Genoa także nie zobaczymy. No i jeśli chodzi o nich, też tutaj kilku ciekawych zawodników w składzie mieli, na przykład Criscito czy też Destro, no ale domyślam się, że jednak ci zawodnicy znajdą sobie nowy klub na poziomie Serie A. No a samą Genoę wydaje mi się, że zobaczymy w FIFA już za jakiś rok, bo wydaje mi się, że to będzie szybki powrót do elity. Kolejnym zespołem i kolejnym, za którym może nie tyle co będę tęsknił, ale będzie go brakować w jakiś sposób, to Wenecja. Głównie za sprawą tego, że mieli po pierwsze niesamowite koszulki i no naprawdę fajnie się ich używało, czy to w fucie, czy nawet można było sobie Wenecją pograć. A druga rzecz to jest właśnie taka, że był to dosyć ciekawy klub, mający ciekawą kadrę zawodników, także na dosyć fajnym poziomie, bo był tam na przykład Caldara, był Hubs, na lewej obronie mieli ciekawego Aramu, czy też Ampadu wypożyczonego z Chelsea, no ale na przykład także zasilił ich w zimowym okienku Nani, wszystkim dobrze znany, no tak więc tutaj, no myślę, że ciekawy klub, ciekawe logo, ciekawe koszulki, no Wenecja to był ciekawy przypadek, szkoda, że tylko przez rok, tym bardziej, że domyślam się, że ciężko im będzie powrócić do elity, no i możemy ich nie zobaczyć przez najbliższe lata już w FIFA.
Przenosimy się tym razem do Turcji. Tutaj żegnamy się z czterema zespołami. Szybko sobie przelecimy je, bo to według mnie nie jest nic ciekawego. Mianowicie Yeni Malatyaspor, następnie żegnamy sobie także Çaykur Rizespor. No też myślę, że zespół jakiś niezbyt powiedzmy znany i ciekawy. Jedynym zawodnikiem, jakiego kojarzę, to jest ten napastnik Pohjanpalo, bo występował w Bundeslidze kiedyś. Kolejny zespół to jest Göztepe. No ten zespół akurat jest tam w miarę powiedzmy solidny i go niektórzy z Was mogą kojarzyć. No a także Altay, kolejny zespół, który żegnamy. Mamy tutaj na napadzie, jak widzicie, Paixão, także znanego tutaj z występów w polskiej lidze. No tak więc te cztery zespoły żegnają się z elitą turecką. Zobaczymy, czy któremuś z nich uda się dosyć szybko tam wrócić. Kolejny zespół, tym razem z Ligi Szwedzkiej, mamy tutaj Örebro. Kolejnym zespołem jest także Östersunds, jakoś tak, no a także Halmstads. Są to zespoły, tak jak powiedziałem wcześniej, z Ligi Szwedzkiej. Czy będziemy za nimi płakać? Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że też nie jest to jakoś nic specjalnego. Przenosimy się do Ligi Szwajcarskiej i Szkockiej. Tutaj nie mamy dużo spadkowiczów, bo w zasadzie tylko dwa kluby. Z Ligi Szwajcarskiej spada Lausanne. No i tutaj też chyba nie mam jakichś świetnych graczy. Myślę, że mało kto używał tego zespołu, tak więc płaczu raczej nie będzie. Natomiast w Lidze Szkockiej żegnamy się z Dundee. Jest to jeden z dwóch klubów z tego miasta. W poprzedniej edycji FIFA Dundee United awansowało, no a w tej FIFA Dundee FC spada, tak więc no, zaszła tutaj taka mała wymiana. No i Dundee żegna się minimum na rok z elitą w lidze szkockiej. W lidze portugalskiej natomiast mamy trzech spadkowiczów. Pierwszym z nich jest Belenenses. Ten zespół żegnamy, mimo że no powiedzmy ten skład nie był wcale taki najsłabszy. Kolejnym zespołem jest Tondela. Tutaj mam wrażenie, że ten zespół tak sobie raz wchodzi do tej ligi, raz spada, tak więc no ten pewnie trend zostanie podtrzymany i przypuszczam, że w najbliższych latach ponownie ich zobaczymy w FIFA. No i trzeci klub Moreirense. Jeśli chodzi o nich, no to też tutaj mamy na lewym skrzydle Miralasza, zawodnika, którego pewnie kojarzycie. Reszta składu myślę nie jest zbytnio znana. No tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o ten zespół i ogólnie o całą ligę portugalską. Przenosimy się do polskiej ligi, no tutaj myślę, że doskonale zdajecie sobie sprawę, kto spada, a kto awansował, natomiast no jeśli ktoś nie śledzi, no to ja oczywiście szybciutko wyjaśnię. Największym spadkowiczem, największym szokiem jest oczywiście Wisła Kraków. Żegnamy Wisłę po wielu, wielu latach w Ekstraklasie. No ona ma tutaj, jak widzicie, mnóstwo ciekawych graczy, zapewne część z nich zostanie w Ekstraklasie, część wyjedzie zupełnie z kraju. No niemniej jednak żegnamy wielką markę, jaką jest Wisła Kraków. Ciekawe tylko, jak szybko zobaczymy ich ponownie w elicie. No i dwa zespoły, które zaledwie przez rok były dostępne dla nas w FIFA, czyli oczywiście Górnik Łęczna i Termalica Bruk-Bet Nieciecza. No za długo nie pograły sobie w polskiej elicie, dosyć szybko tutaj musimy je pożegnać. No zobaczymy też, jak szybko uda im się awansować, no ale póki co musimy pożegnać oba zespoły Z polską ligą, no i zobaczymy, jak szybko uda im się do tej elity powrócić. Przenosimy się w tym momencie do ligi norweskiej. Tutaj mamy kolejne zespoły niezbyt dużo wnoszące, mianowicie Strabag Football, mamy także SK Brann, a także Mjøndalen. Te trzy zespoły myślę, że nie wymagają tutaj jakiegoś szerszego opisu. Jako ciekawostkę mogę dodać, że w Sztabaku Football występuje Podstawski, który wcześniej występował w Pogoni Szczecin. No a tak to chyba nic więcej do dodania tutaj nie mamy. Myślę, że jakaś wielka strata to nie będzie. Przenosimy się także tutaj pod koniec do ligi niemieckiej. W lidze niemieckiej mamy cztery zespoły spadające z trzeciej Bundesligi. Jest to TSV Havelse, tak więc zespół, który zaledwie rok występował w trzeciej Bundeslidze. Türkgücü München jest to o tyle ciekawy zespół, że słynął z tego, że tam mieliśmy do czynienia, że tak powiem, no, z turecką nacją w Monachium. No i ten klub, co ciekawe, rozpadł się całkiem, tak więc tego zespołu nie zobaczymy na pewno w najbliższych latach w FIFA 22. Jest to ich ostatni rok po kilku latach, kiedy byli dostępni, no bo cały zespół nawet nie dokończył tego sezonu, tak więc no tutaj już wcześniej mieliśmy, że tak powiem, informację o tym, że w dalszej edycji FIFA ich nie zobaczymy. No tak więc żegnamy się z Türkgücü München. Kolejnym zespołem z dużego miasta jest Viktoria Berlin. Jeśli chodzi o nich, no to też tylko rok tutaj zaliczyli w elicie. Szkoda, bo według mnie jest to ciekawe, kiedy mamy kilka zespołów z jednego miasta w FIFA. No a poza Unionem i Hertą właśnie Victoria była trzecim klubem z Berlina i mogliśmy sobie fajnie tutaj jakąś historię stworzyć, wiecie, doprowadzić ich też do Bundesligi. Tak się jednak już nie stanie od FIFA 23. Tak więc żegnamy się z Viktorią Berlin i ostatnim zespołem, który także żegnamy z niemiecką trzecią Bundesligą, jest Würzburg Kickers. No ich też musimy pożegnać. Mamy tutaj Kopacza, czyli oczywiście Polaka na prawej pomocy. No i oni żegnają się z trzecią Bundesligą po kilku latach. No tak więc też tutaj dosyć te pożegnanie jest, powiedzmy sobie, niespodziewane. Ja przynajmniej sam osobiście nie spodziewałem się, że spadną w tym sezonie. Przelecieliśmy sobie dzisiaj równą połowę zespołów, których nie zobaczymy. Jeśli chcecie już jutro albo nawet jeszcze dzisiaj może odcinek z drugą częścią, dajcie znać w komentarzu, jak i zostawcie oczywiście łapkę w górę. Na dzisiaj to już tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.